Wydawnictwo Skrzat przedstawia Barbara Wicher, Co nowego u Świętego, czyli jak Mikołaj trafił na plażę. Czyta Klaudia Bełcik. Nagranie pikevoice kropka com. Pewnego razu, akurat w dniu, w którym miał najwięcej pracy, Mikołaj zachorował. Na szczęście nie było to nic poważnego, nie miał gorączki i ogólnie czuł się dość dobrze. Po prostu ochrypł i prawie zupełnie stracił głos. Najważniejsze jednak przecież, że prezenty mogły zostać dostarczone. A że raz nie będzie rozbrzmiewać tubalne ho, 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 trudno. Zawsze to jakaś odmiana. A jak zapewne wiecie, chociaż Mikołaj bardzo ceni tradycję, lubi też drobne zmiany i uwielbia przygody. Wszystko jednak poszło gładko i Mikołaj bezproblemowo dostarczył prezenty co do jednego. Nawet zajęło mu to mniej czasu niż zazwyczaj. Wprawdzie dawno już zapadła noc, jednak gdzie tam jeszcze było do świtu? Jak zawsze Mikołajowi udało się dyskretnie podrzucić do domów paczki. Nikt go nie widział. Jak to zrobił, to już jego tajemnica. Nikt go nie słyszał. W czym pomogła znacznie chrypka. I teraz szykował się do powrotu. Dziękuję i zapraszam do odsłuchania audiobooka. Klaudia Bełcik.